Siema, mamy dzisiaj tutaj gokarda, czyli Corsa A, taka gokart na 13 kołach. Jest brudna, więc na to nie zwracajcie uwagi, nie miałem kiedy po prostu jej umyć. Ale Corsa A, 13, ATS-y, wydech basowy, koni aż 45. <laughs> A tam jest Domka. Domka jest dzisiaj moim operatorem. A ja wam dzisiaj pokażę Corsę, bo w sumie jesteśmy w Strzelcach i nie mam co nagrać. Golf został w, chciałem powiedzieć Krakowie, w Wrocławiu. Dobra, to może wsiadajmy i pokażę wam zjazdy. Co, gdzie, jak. Kierownica aktualnie jest inna. Zwykle na co dzień jest troszkę mniejsza. Lecz jazda z mniejszą jest minimalnie bardziej uciążliwa. Samochód ogólnie jest na gwincie, więc wszystko tu lata. Z tego względu, że nie było możliwości zainstalowania dobrego gwintu, ponieważ nie jest on dostępny. I jest gwint jedyny pasujący, koszt gwintu około 700 zł. Teraz pewnie będzie mnie leciutko prześwietlać przez słońce. Albo w ogóle mnie nie będzie widać. Nic z tym faktem nie zrobię. No ogólnie sam powiedzieć o tym aucie, to jest go-kart, bo jest małe, lekkie, waży około 600 kg. I pomimo, że ma 45 koni tylko, to czasami trzeba z nim walczyć, ponieważ nie ma to auto żadnych systemów. Bokiem to lata, pomimo, że ma przód napęd, bo zarzuca dupą cały czas, ze względu na wagę. Pewnie mnie znowu nie widać i nie słychać, bo to auto jest głośne. Ale tak. Ogólnie jak na Opla, to bardzo ciekawy samochód.
Jest głośno. Jest serio głośno. Przez to, że ten samochód nie ma w ogóle wygłuszeń, możesz pokazać tutaj, że tu jest nie tylko dywanik i kupa syfu na nim. W drzwiach są dykty w sumie od nowości, w tym momencie obite materiałem, bo stare dykty nie były w najlepszym wykonaniu. Samochód cały czas kusi do wyprzedzania i w ogóle, pomimo że jest nim mało mocy i jest ciężko nim wyprzedzić coś, to można nim osiągnąć te 160 na godzinę, więc zabawka, to jest zabawka, której nie lubi policja, aczkolwiek zawsze potrafię im uciec.
Co to ma być? Trzeba wyczyścić. No nienormalny. Prawko wygrane w lejsach. Co, jesteś z siebie zadowolony?
No go-kart!
Pokaż swoje naklejki. Chodź.
Naklejki mam pokazać?
Tak, naklejki.
Piękne są. Tutaj też jest piękna naklejka. INS.
Piękne naklejki.
Game over.
Zobaczcie sobie, piękne. Widzicie? Piękne naklejki.
Lokowanie produktu. A ty, zaraz policja przyjedzie. <laughs>
Ja już dzwoniłam po nich.
Dzwoniłaś już?
Mhm.
Super. No jak Domko już dzwoniła, to już zostaniemy. Wiem, co jeszcze można z tym samochodem pokazać. One fajnie by się spisało na torze, moim zdaniem. Bo jest to lekki, żwawy samochód. Zawracanie nim boczkiem to też nie jest problem, bo dupa jest taka lekka, że ogólnie można ją podnosić.
Jednym paluszkiem można podnieść.
Jednym paluszkiem?
Mhm.
Spoko.
To chyba na tyle z wideo prezentacji Gokarda. Nie wiem, pokazuję wam ten samochód, bo pomimo, że to jest Opel i... Ała. I wiele osób mówi, a Opel gnije, gówno i w ogóle. Tak naprawdę spód jest cały zrobiony od nowa, jest wszystko zabezpieczone. Samochód to jest gokart po prostu i cieszy po prostu na każdym kroku. Wiele osób podchodzi na spotach, zagaduje, pyta się, co to za samochód, pyta się o felgi. Tu jacyś ludzie chcą popełnić samobójstwo aktualnie, prawie ich rozjechałem. No. Więc myślę, że z mojej strony to wszystko. Pokazałem wam, tak ten samochód, jak on wygląda, się prezentuje i jeździ. Jako tako jeździ. Mam plan albo go sprzedać, albo wrzucić tu mocniejszy silnik i robić go po prostu pod tor, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli chcecie więcej, to dawajcie znaki. Ja na Wrocławiu mogę znaleźć dużo, dużo, dużo ciekawych samochodów do ogrania, do pokazania, zaprezentowania. Dużo osób też jest chętnych na takie coś, więc siemano.